Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić niewinny prank naszych znajomych w Minecrafcie. I tak, do tego będzie nam potrzebny TNT, detonator i jakiś fajny blok, na przykład niech to będzie blok diamentu. I tak, zaczniemy sobie od tego, żeby skopać sobie tutaj mniej więcej 2-3 kratki w dół, w sumie 3, postawić detektor w ten sposób, żeby, zaraz wam pokażę, żeby oczkami tymi był do góry. Następnie kładziemy na to jakiś blok, powiedzmy chcemy diamentu. Chcemy, żeby ta osoba, na której będziemy robić pranka, żeby wykopała nam ten blok. A wiadomo, diamencik będzie dość przyciągający taki bloczek, więc na pewno ktoś się pokusi, by go wykopać. Następnie po prostu kładziemy tutaj TNT pod tym. I teraz tak, jeśli ktoś ruszy ten blok diamentu, jeśli zostanie zniszczony, zaraz zobaczycie, co się stanie, zobaczycie, co się stanie z TNT. Niszczymy ten blok i nagle wybucha. TNT wybucha, bo ponieważ został zniszczony blok. To działa to tak, mniej więcej pokażę wam, jak to wygląda z zewnątrz. Mamy tak, tu postawimy coś. Jeśli coś zostanie naruszone na jego, jakby na wizji tego, to po prostu zostaje uruchomione. Czyli jeśli na przykład mamy tutaj na początku dirt i potem TNT i zniszczymy to, jak widzicie, automatycznie uruchamia się TNT. Tak mniej więcej właśnie działa no właśnie detektor. Jest mega <laughs> fajny właśnie do robienia takich różnych, czy to żartów, czy to no też bardzo często wykorzystywany jest w mechanizmach z redstone'em. No. I tak to wygląda. Więc to było na tyle. Taki fajny, powiedzmy, można sobie zrobić pranka na kimś. No i to było na tyle. Cześć.